Mój syn.
Nie żyje.
Panie! Zarąbał go wiedźmin, ten bezbożny rzeźnik.
Geralt z Rivii.
Mamy go zabić?
Nie, sprowadź go do mnie.
Daraszaj! Znaleźliśmy siwego skurwiela! Szef jak zwykle miał rację.
Nie powstrzymasz tego, Wiedźminie. Gdzie? Gdzie ja jestem?
W drodze do Ofiru.
Ofir to otwarte stepy, niedostępne góry, krystalicznie czyste jeziora i nieprzebyte puszcze.
Przybywasz tu, gdyż musisz ponieść konsekwencje swojej decyzji.
Trzeba poznawać świat, odkrywać nowe lądy, zdobywać wiedzę i szerzyć ją. Czy istnieje w życiu piękniejsze doświadczenie niż zachwyt nad tym, co nowe i podziwianie nieustającego dzieła tworzenia świata?
Wybieraj śmierć albo...
Do zobaczenia, biały wilku. Śmierć idzie za tobą.
Za królobójstwo grozi kąpiel w smole, obdarcie ze skóry i poćwiartowanie.
By wypełniło się przeznaczenie.